Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. I dosyć długo nie było filmiku, za co bardzo Was przepraszam. I cały czas pamiętałam o tym i mówiłam, muszę nagrać, chcę nagrać vloga z tego czy z tego dnia, ale to nie wychodziło, więc nie chciałam się zmuszać i wiecie, nagrywać totalnie na siłę. Nagrywałam sporo na TikToka. W zeszłym tygodniu, cały tydzień była u mnie przyjaciółka i spędziłyśmy po prostu tak aktywny czas, że kompletnie nie miałam głowy do tego, żeby nagrywać jeszcze na YouTube'a. Pojawiło się kilka vlogów z tego tygodnia na TikToka, także tam Was odsyłam. A teraz już wracamy do takiego normalnego życia, słuchajcie. Wrócił Miłosz po tygodniu z obozu, więc my zabieramy się za normalne, codzienne życie. Ja witam Was dzisiaj w poniedziałek, już po dwóch godzinach zajęć od rana, a teraz stoję przy suszarce i zdejmuję wysuszone pranie. Także naprawdę wracamy do codzienności. Jeśli chodzi w ogóle o plany na dzisiaj, to troszeczkę ich mam, ale raczej spędzimy sobie ten dzień tak w domu właśnie ogarniając wszystko, bo powiem Wam, że naprawdę ubiegłe tygodnie były tak aktywne, tyle się działo. Najpierw byliśmy w Szkocji, z czego ostatni vlog jest na kanale. Potem wróciliśmy do domu, byliśmy kilka dni, ogarnialiśmy też, wiecie, życie po powrocie. Potem musieliśmy odwieźć Milusia właśnie do mamy Miłosza, a potem przez cały tydzień właśnie Miłosza nie było i ja byłam sama z moją przyjaciółką, gdzie po prostu działo się mnóstwo rzeczy, tak jak już Wam właśnie powiedziałam. Więc ostatni czas był naprawdę bardzo aktywny, mało nas było razem i mało nas było, tak wiecie, żeby ogarnąć wszystko, pobyć w domu, nie wychodzić z domu i w zasadzie dzisiejszy dzień taki będzie. I w planach mam na pewno przede wszystkim popracować, bo miałam teraz sporo wolnego. Mam dzisiaj trochę zajęć. Chciałabym zmienić nam pościel, posprzątać w naszej szafie, trochę takich rzeczy. A teraz będziemy się zbierać i jedziemy na zakupy, bo musimy też kupić karmę dla psa, trochę rzeczy na obiad i wiecie, w ogóle do jedzenia, bo w lodówce też pustki i taki będzie właśnie dzisiejszy dzień, także zapraszam Was na luźnego, ale aktywnego vloga. W ogóle spaliłam sobie usta na słońcu. Byłyśmy z Ewą, właśnie moją przyjaciółką, nad morzem i widzicie to? One są popękane nie tylko w kącikach, ale po prostu po całej długości mam pęknięte usta. I wtedy było naprawdę gorąco, było ogromne słońce, my nie wzięłyśmy nic na słońce. Miałam plecy spalone jak rak i właśnie teraz mam okropne usta. One są takie spierzchnięte, nieprzyjemne i po prostu tutaj popękane, także cały czas tylko chodzę, smaruję, ale jeśli macie coś do polecenia, co poprawi kondycję ust szybko i naprawi w ogóle te pęknięcia, to piszcie w komentarzach, bo naprawdę to jest bolesne i nieprzyjemne, także robię wszystko, żeby jak najszybciej to zaleczyć, także piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś sprawdzone kosmetyki, nie wiem, kremy, cokolwiek.
W domu i kupiliśmy tyle fajnych rzeczy, że szybko Wam pokażę. E, Ale pokażę Wam, wiecie, takie fajniejsze, ciekawsze, jakieś nowe, inne rzeczy niż takie basic. Mój pies chce zjeść bułki, bo kupiliśmy takie bułki... Bułki bawarskie. W tle chodzi mikrofalówka, Miłosz sobie coś odgrzewa, a ja Wam pokażę jeszcze szybciutko. Na przykład kupiłam takie bułki, bo znalazłam ostatnio z nimi bardzo fajny przepis na śniadanie, więc jutro zrobię. Możliwe, że ten vlog będzie trwał do jutra, także zrobicie śniadanko ze mną, więc takie bułeczki. Oczywiście owocki, jeszcze kupiliśmy melona, więc chyba zaraz sobie zrobię jogurt bowla na lunch. Kupiłam taki napój, bo jest teraz jakiś tam azjatycki tydzień, e, i to jest napój litchi Matcha Black Sesame Flavor. Jestem mega tego ciekawa. Kosztował trzy złote, więc w ogóle jak na taki duży napój to bardzo tanio. Także spróbujmy, bo nie mogę się tego doczekać. Pachnie ładnie. Litchi, takie totalnie litchi, słodkie litchi. Dobra, taka herbatka, iced tea, coś takiego o smaku litchi, więc bardzo fajnie. Trzy ziko? Mega tanio. Tutaj mam takie kotleciki proteinowe, roślinne. Bardzo Wam je polecam do na przykład wrapów, do tortilli. Są przepyszne. Do tego jakieś warzywka, sosy albo właśnie do burgerów. Uwielbiam. I to właśnie znajdziecie w Lidlu. Kupiłam też takie kopytka, wielkie opakowanie i chcę je zrobić z jakimiś właśnie owocami, najlepiej jagodami, ale jagód nie było. Z jakimś takim sosikiem, bitą śmietaną, tak mega na słodko, także kupiłam na któryś wieczór, może na kolację, zrobimy takie pyszne. No i z takich fajniejszych rzeczy, jeszcze takich ciekawszych, kupiłam z jakiegoś takiego włoskiego, a nie, to sorry, to jest francuskie. Z francuskiej takiej edycji kupiłam serek kozi śmietankowy z miodem lawendowym i orzechami. I planuję to zrobić, słuchajcie, z omletem. Ja uwielbiam takie połączenie serek kozi plus właśnie omlet, a tutaj tak na słodko z takim miodem. Myślę, że to będzie przepyszne. Dodatkowo skończyła mi się moja ulubiona matcha od Oro Matcha i kupiłam matchę za osiem złotych, która wygląda tak. I widziałam, że ludzie ją brali. Jestem ciekawa, jaki jest kolor, więc zaraz przetestujemy. Zobaczymy, jaki jest w środku kolor i jak ona wygląda i czy to jest w ogóle cokolwiek związanego z matchą. I kupiłam jeszcze taki sosik do pad thaia. Kto wie, kto nie wie, pad thai to jest moje ulubione danie ever. I jestem ciekawa, czy to będzie smakowało chociaż trochę podobnie jak pad thai, więc któregoś dnia e, dokupię jeszcze taki makaron właśnie, kupię kurczaka i zrobimy. Zobaczymy, czy to w ogóle będzie dobre. Teraz zobaczmy tą matchę, bo jestem tak tego ciekawa, czy to w ogóle będzie wyglądało dobrze, bo wiecie, matchę, dobrą matchę można poznać po jej kolorze. Im bardziej taki jaskrawy, taki kolor taki jak na opakowaniu, tym lepiej. I zobaczmy, co tu się kryje.
Pachnie ładnie, ale kolor jest brzydki, więc może być to słabe. Zobaczymy. osiem złotych mogę wypróbować, jak będzie niedobre, trudno. Słuchajcie, jest godzina dwudziesta i ja jestem po pracy. Właśnie robię sobie jogurt bowla i będę robiła zupę dla nas na kolację. Że szykuję właśnie jogurt bowl i zaraz Wam pokażę, co zazwyczaj właśnie do takiego bowla sobie wrzucam. No i tak, słuchajcie, wygląda mój bowl. Jest tutaj jogurt bez laktozy oczywiście. Ja kupuję albo w Biedronce, albo w Lidlu. Wszędzie tak naprawdę teraz już są te jogurty bez laktozy. Do tego mamy e, pszenicę z liofilizowanymi truskawkami. Tutaj mam granolę słony karmel, owocki, tym razem borówki, maliny są przepyszne. Posypałam to sobie wszystko płatkami róży i kokosem. I tak to wygląda. Miseczka jest z Homely, jakbyście pytali. Teraz jest na promce, kosztuje piętnaście złotych, więc ja ostatnio sobie kupiłam. No naprawdę coś pięknego. Byliśmy właśnie na przepysznym śniadanku. Dzień dobry w Szczecinie. Ja zapomniałam Wam nagrywać, oczywiście. Oczywiście, że zapomniałam. Słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, już jest kolejny dzień, ja się nie odzywałam. Byliśmy na śniadanku dzisiaj w Dzień Dobry. Było po prostu przepyszne. I jest teraz po godzinie piętnastej i ja cały czas jestem, wiecie, taka najedzona tym śniadaniem. Ja zazwyczaj nie jem dużych śniadań, więc dla mnie takie śniadanie to jest po prostu na cały dzień. Także dopiero teraz zaczynam się zbierać za zrobienie czegoś na obiad, na szybko. Ja za około godzinkę muszę wychodzić do fryzjera. Idę dzisiaj do fryzjera i chcę obciąć włosy troszeczkę bardziej niż zwykle. Także będzie, mam nadzieję, fajna zmiana. I wstawiłam teraz zupę, ale zupa będzie, wiecie, tak bardziej na wieczór, pewnie na jutro, a teraz zrobię kopytka, o których Wam mówiłam właśnie jeszcze w tym vlogu, bo trwa już on dwa dni. A dzisiaj w ogóle jest nasza rocznica z Miłoszem. Zaraz wyjdzie z tego jakiś kulinarny vlog, ale zrobiłam takie kopytka w sosie w miodu. One są takie lekko, wiecie, karmelizowane. Śmietanka. Tutaj mamy bitą śmietanę. Kokos. One są przepyszne, ale wiecie, kaloryczne, ale no przepyszne. Zobaczcie na tego słodkiego bulldoga, jak on sobie śpi słodko. No prawie cały lipiec byliśmy osobno. No, Boże. Wiecie, w lipcu najpierw byliśmy w Szkocji, potem właśnie Miłosz wyjechał i tak zleciał cały lipiec, że w sumie Millera w ogóle u nas nie było, więc się stęskniliśmy strasznie i Miluś też się za nami stęsknił po prostu mega. Więc tak się cieszę, że już jesteśmy i w sumie cały sierpień będziemy wszyscy razem w domu. A ja się idę ubrać, przebrać, bo jak wróciliśmy właśnie ze śniadanka, to się przebrałam w dresik, żeby było mi wygodnie, a teraz z powrotem przebiorę się w to, co byłam i słuchajcie, idę do tego fryzjera i chcę obciąć włosy tak gdzieś dotąd. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, słuchajcie, wyglądają moje włosy przed. Mam je dokładnie dotąd. No i zobaczymy, z czym wyjdę. Właśnie wychodzę do fryzjera. No i słuchajcie, ostatnie chwile w takich bardzo długich włosach. No nigdy tak długich nie miałam. Dobra, słuchajcie, witam się z moją nową odsłoną. Wiem, że różnica nie jest jakaś, wiecie, kolosalna, ogromna, bo te włosy wciąż mam długie i na tym mi zależało, bo ja jestem bardzo przyzwyczajona do długich włosów i nie wyobrażam sobie, so, sobie siebie w krótkich, mimo że kiedyś miałam krótkie przez wiele lat, to jestem tak zadowolona. Tutaj sobie pocieniowałam i tak jak widzicie, no one są tak fajnie pocieniowane, że robi się naprawdę duża objętość i tutaj są no dużo krótsze. Obcięłam ponad dziesięć centymetrów, gdzieś to były dotąd. Jestem bardzo zadowolona. Tam aż odrosną mi też całkowicie moje naturalne włosy. Gdzieś tak dotąd już jest mój totalnie naturalny kolor bez rozjaśniania. Tutaj są rozjaśnione pasemka, bo robiłam sobie rok temu w maju i wiecie, tutaj jeszcze troszeczkę je widać gdzieniegdzie, więc cieszę się, że obcięłam te włosy i wiecie, pozbywam się już tego rozjaśnionego koloru, rozjaśnionej części i bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają te włosy, no naprawdę są przepiękne. Teraz skończyłam już pracę na dzisiaj, jest godzina dwudziesta? dwudziesta? Miłosz kończy pracę koło dwudziestej pierwszej. Musimy jeszcze dzisiaj kilka rzeczy ogarnąć, bo musimy pomóc moim rodzicom, którzy wracają z ponad dwutygodniowego wyjazdu. Musimy im zawieźć auto i dużo takich rzeczy na wieczór mamy do zrobienia. Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj jest wtorek, środa? Środa. I ja teraz się maluję. Przed chwilą miałam terapię, z czego bardzo się cieszę. Tak jak Wam mówiłam wczoraj, miałam bardzo długą przerwę. To było w ogóle ponad miesiąc przerwy. I bardzo, bardzo fajnie było, w sensie, wiecie, terapia sama w sobie może nie jest jakaś super fajna i łatwa, kiedy mówicie o tym wszystkim, ale potem naprawdę czuć taką fajną ulgę, że Te emocje jakieś i w ogóle twoje na przykład objawy, bo u mnie jest też duży problem z objawami psychosomatycznymi. Jak coś się dzieje, to bardzo często to pojawia się w moim ciele i gdzieś tam analizujemy sobie różne sytuacje, różne moje myśli i tak dalej i wtedy to wszystko nabiera sensu. I to jest właśnie super w tej terapii, że pomaga mi to zobaczyć moje emocje, te uczucia, objawy trosze-, z troszeczkę innej strony i wtedy naprawdę w większości sytuacji rozumiem, co się stało, jakie mechanizmy w mojej głowie zadziałały, że tak się wydarzyło. Więc naprawdę bardzo się cieszę, że już w sumie wracam do regularnej terapii. Naprawdę bardzo mi to pomaga i polecam wszystkim. Jeśli macie jakiekolwiek takie małe zawahania, jakieś swoje problemy, z którymi sobie radzicie bądź i nie radzicie, to zawsze warto jest na taką terapię w życiu się wybrać. Jeśli jest coś takiego, co chcielibyście przepracować, zrozumieć lepiej, to naprawdę nic tak nie pomoże jak terapia. Oczywiście to też jest zasługa dobrej osoby, dobrego terapeuty, bo nie każdy terapeuta jest w stanie pomóc i mówię to z własnego doświadczenia, gdzie naprawdę wielu terapeutów przerobiłam, chyba czterech. Także fajnie jest znaleźć tą dobrą, prawdziwą, fajną osobę, z którą też po prostu nadajecie jakby na tych samych falach. To jest klucz. A ja teraz się ogarniam, maluję się, muszę wysuszyć jeszcze włosy, podkręcę sobie włosy i będę musiała już zaraz wychodzić. Jadę zaraz na paznokcie, tak jak właśnie Wam już o tym mówiłam. Mam prawie miesięczne paznokcie, to były moje zaręczynowe paznokcie. Zrobiłam je dosłownie dwa dni przed wyjazdem, miesiąc temu. No i pora je zmienić, bo już wyglądają, no nie, nie świeżo. Zobaczcie tutaj. I w ogóle nie wiem, jak je zrobić paznokcie, to jest po prostu mój odwieczny problem. Ja nie szaleję z paznokciami, robię basic paznokcie, ale zawsze nie wiem, co zrobić. Potem idziemy na zaproszenie do restauracji, więc idziemy na taką troszeczkę rocznicową randkę, bo wczoraj mieliśmy rocznicę, a kompletnie nie mieliśmy czasu jakoś tego spędzić, więc dzisiaj idziemy na zaproszenie do restauracji Ramen w Szczecinie z ramenem, więc bardzo się cieszę i szykujemy się na randkę. Zaraz będziemy wybierać outfit, kompletnie też nie wiem, co ubrać. Pogoda w ogóle w to lato w Polsce jest taka, że ciężko cokolwiek wybrać. Jestem już po paznokciach. Zrobiłam takie baby blue, bardzo ładne, takie króciutkie, takie chciałam, bo już, o Jezu, bo już miałam dosyć e, tych, wiecie, długich, białych odrostów postrzępionych, także bardzo się cieszę, że mam nowe paznokcie.
Kręciłam włosy przed wyjściem. Trochę mi się rozprostowały, ale to jest norma w moim przypadku, jeśli chodzi o stylizację ciepłem, więc w ogóle mnie to nie rusza już. Przyzwyczaiłam się, troszeczkę są pozawijane tutaj, tyle mi wystarczy. A teraz właśnie przyjechał mój narzeczony po mnie i idziemy jeść. Dostałam zaproszenie od Kabuki Ramen Szczecin, od restauracji z ramen, więc bardzo się cieszę. Materiał z tego pewnie będzie u mnie na Instagramie czy na TikToku, tam będziecie mogli zobaczyć. Zapraszam Was też na mojego Instagrama na wyróżnioną relację Eating Out, chyba tak się nazywa ta relacja, gdzie macie bardzo dużo fajnych miejscówek w Szczecinie i właśnie w tej wyróżnionej relacji to znajdziecie. A my idziemy, Miłosz poszedł po bilecik parkingowy i będziemy szamać. Ja jestem już tak głodna, że po prostu na myśl o tym ramenie, ale się cieszę. Słuchajcie, ten vlog wyszedł tak chaotycznie. Kilka dni nagrywałam, czego zazwyczaj w ogóle nie robię, więc dajcie znać, czy w ogóle podoba Wam się coś takiego, kiedy ten vlog nie trwa po prostu jednego dnia, a kilka dni i jest taki, wiecie, bardziej chaotyczny, przerywany. Dajcie znać, czy Wam się to podoba. Ja chyba wolę nagrywać dla Was po prostu daily vlogi, skupić się na jednym dniu, powiedzieć Wam wszystko, co mam w głowie danego dnia. E, więc myślę, że następny vlog, jaki się pojawi, to już taki właśnie stricte daily. A tutaj mam nadzieję, że i tak fajnie spędziliście czas. Ja wracam, tak jak mówię, właśnie wracam do, do rzeczywistości. E, I po tych wszystkich rozjazdach, wyjazdach chcę już troszeczkę się, wiecie, właśnie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo wszystko podobał Wam się ten vlog. Zapraszam Was na moje wszystkie inne sociale, na TikToka, na Instagrama. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Buziaki.